Że chociaż różni nas tak wiele, to razem jest
To krótki fragment teledysku do piosenki Razem Radę Damy, która jest częścią kampanii społecznej realizowanej przez Wielkopolskie Forum Organizacji Osób Niepełnosprawnych. Jej celem jest integracja środowisk dzieci niepełnosprawnych z pełnosprawnymi.
Kampania Uczmy się razem żyć, dzieciaki z podwórka, takie jest jej główne hasło, ma na celu zwiększenie liczby dzieci z niepełnosprawnościami, różnymi typami niepełnosprawności, które uczą się w zwykłych podstawówkach, w tak zwanych szkołach ogólnodostępnych, a nie w szkołach specjalnych. My jesteśmy zwolennikami edukacji włączającej, a nie edukacji segregacyjnej, czyli takiej dyskryminacyjnej, po której dzieci z niepełnosprawnościami, na przykład mieszkając na Ratajach albo na Piątkowie, przyjeżdżają do szkoły specjalnej, która mieści się na Grunwaldzie czy w zupełnie innym miejscu Poznania, a ma szkołę pod domem na przykład 50 metrów obok. To naszym zadaniem, zadaniem społeczeństwa, zadaniem urzędników zajmujących się oświatą jest spowodowanie, żeby znalazły się po pierwsze środki na to, żeby zapewnić odpowiednie wsparcie dla dzieci z niepełnosprawnościami w szkołach ogólnodostępnych, ponieważ to ma to zupełnie jakby inny walor edukacyjny w kontekście nauczania dzieciaków w ogóle.
Tekst do teledysku Razem Radę Damy napisała Malina Prześluga. Zaśpiewał ją Michał Kocurek, znany poznański aktor i wokalista. Towarzyszyły mu Dzieciaki z podwórka, czyli zespół złożony z dzieci niepełnosprawnych i pełnosprawnych.
Jesteśmy bardzo podekscytowani tym, że już niedługo będzie można go zobaczyć w internecie, w telewizjach wszelkiego typu. Jest to bardzo fajny teledysk kręcony wspólnie z dziećmi z niepełnosprawnościami. Jest to pełna integracja, będzie można zobaczyć, jak dzieciaki się bawią na placu zabaw, jak szaleją. Zdjęcia bardzo fajne, no i muzyka. No, myślę, że sama piosenka jest bardzo wpadająca w ucho. Michał Kocurek, wschodząca gwiazda poznańskiego teatru i nie tylko, myślę, fajnie śpiewa. No, zapraszam do oglądania, do lubienia naszego profilu na Facebooku, bo myślę, że to jest dla dobra wszystkich. Tak? Ta kampania jest z jednej strony skierowana do nauczycieli, do rodziców, do dzieci z niepełnosprawnościami, do dzieci pełnosprawnych, ale myślę, że jest to tak fajna rzecz, że każdego z telewidzów zainteresuje.
Premiera teledysku odbędzie się w poniedziałek 21 października.